Cześć, z tej strony Jasne, witam na kanale Gameralnie. Dzisiaj nawiążę do tematu cross save'u, czyli możliwości zapisywania swoich postępów w chmurze i wczytywania ich na innej platformie. Ale to będzie w zasadzie tylko pretekst, żeby pogadać nieco szerzej o aktualnej ofercie Xboxa. Cross Save to w zasadzie żadna nowość, ale do zjawisk powszechnych również nie należy. Xbox ostatnio wydaje się marginalizować znaczenie swoich konsol i bierze na poważnie ekspansję swoich gier na inne platformy. Jednym z jej elementów jest niewątpliwie oferowanie cross save'u w coraz większej ilości gier. Na dzień dobry dajcie znać w komentarzach, czy korzystacie z podobnych rozwiązań, czy też przywiązani jesteście raczej do konsoli lub komputera i nie przeskakujecie z kwiatka na kwiatek. Graj gdziekolwiek i zapisuj wszędzie. Tak rozpoczyna swój tekst na łamach Windows Central Jennifer Young, donosząc, że najnowszy tytuł Zielonych Avowed umożliwia przenoszenie save'ów pomiędzy konsolą Xbox i wersją gry dostępną na Steamie. Dotychczas taką opcję Microsoft oferował dla gier zakupionych w swoim sklepie. W większości tytułów mogliśmy bez problemu przeskakiwać pomiędzy PC i konsolą, a nawet chmurą, bez konieczności rozpoczynania rozgrywki od nowa. Tym razem jednak mamy tu do czynienia z wyjściem poza własny ekosystem, bo mowa o grze kupionej w sklepie Steama. Jak zauważa Jennifer, jest to kolejny tytuł po Indianie Jonesie oferujący takie rozwiązanie. Wygląda zatem na to, że Xbox będzie kontynuował ten trend. Jak już wspominałem lub pewnie sami zauważyliście, dostępność konsol Xbox Series X jest w naszym kraju znikoma. Zresztą problem ten również istnieje za granicą. Jak zauważa MaDz z kanału MaDz Gaming, może być to konsekwencją nowej polityki Xboxa, stawiającej w dużej mierze na rozwój grania z chmury. Od dłuższego czasu można było usłyszeć z ust Sary Bond oraz Phila Spencera, że ilość użytkowników chmury stale rośnie i to całkiem szybko. Ja zwykle podchodziłem do ich doniesień z pewnym dystansem, bo wciąż, przynajmniej na chwilę obecną, nie widzę w graniu z chmury solidnej alternatywy dla znajdującego się w naszych domach hardware'u. Wyglądało to trochę tak, jakby takimi komunikatami chcieli przekonać ludzi, że takie granie ma sens, bo przecież dużo osób właśnie to robi. Być może jednak od początku mówili to szczerze. No, ale jaki to może mieć związek z dostępnością konsol serii X, zapytacie? Jak donosi wspomniany MaDz, w serwerach Microsoftu montowane są moduły będące w zasadzie tymi samymi układami scalonymi, co dostępne w sklepach konsole serii X, nie S-ki. Te, jak widać, są dostępne bez większych problemów. Wygląda na to, że Xboxowi bardziej opłaca się rozbudowywać infrastrukturę chmury, niż oferować Xy w sklepach i sprzedawać je, jak dotychczas to miało miejsce, ze stratą.
W podobnym zresztą systemie swoje pudełka oferuje PlayStation i to, że sprzedali ponad 70 milionów konsol, nie znaczy, że na nich zarobili. Zarabia się na grach i tę maksymę Xbox zdaje się kazał sobie wyryć nad kominkiem. Okej, kolejna generacja ich konsol nadejdzie i nie mają zamiaru rezygnować z zachęcania do korzystania z ich ekosystemu. Stąd też rozwój oferty Play Anywhere, o której mówię w kółko, bo moim zdaniem to całkiem korzystne rozwiązanie dla graczy grających na konsolach i na PC, ponieważ w jednej cenie otrzymujemy obie wersje gry. Teraz do tego rozszerzają przenoszenie save'ów za pomocą chmury na inne platformy. Premiera Indiana Jonesa na PlayStation pokaże nam, czy również tam, podobnie jak w przypadku Steama, zalogujemy się na nasze konto Xboxa i pobierzemy zapisy z wcześniej przeprowadzonej rozgrywki, na przykład w chmurze. Będzie to ciekawa sytuacja, zważywszy na to, że podobne zapisy w ekosystemie PlayStation są płatne. Reasumując, Xbox nie tylko pozwoli grać swoje gry wszędzie, ale da nam też możliwość zmiany zdania i przeskoczenia na inny sprzęt lub usługę bez utraty postępu. Oczywiście tego typu rozwiązania mają swoje ograniczenia i w większości przypadków taki luksus będzie się wiązał z ekstra wydatkami. Nie sądzę bowiem, żebyśmy kiedykolwiek zakupili grę Xboxa w sklepie PlayStation i dostali automatycznie dostęp do wersji PC. I tutaj mamy argument przemawiający za tym, że mimo wszystko warto trzymać się Xboxa. Coraz częściej można usłyszeć opinię, że nie ma sensu kupować konsoli Microsoftu, bo ich gry i tak wylądują na PlayStation. W myśl tej zasady nie ma sensu kupować PlayStation, bo wszystkie gry Sony nie dość, że wylądują na PC, to na dodatek mogą też zagościć na konsoli Nintendo i to nawet w dniu premiery. Jak widzicie, Microsoft nie robi niczego, czego nie robiłoby Sony, a mimo to właśnie ich platformie z jakiegoś powodu wieszczona jest zagłada. Nie bawmy się jednak w politykę. Różnica pomiędzy Xboxem i PlayStation jest taka, że kupując grę w sklepie Microsoftu możemy otrzymać w jednej cenie kopię gry na konsolę, PC i przy okazji korzystania z abonamentu Game Pass Ultimate możemy ją również streamować z chmury. Nie wszystkie gry, ale jest ich coraz więcej. I żeby było śmieszniej, jeśli chodzi o streaming, nie musi to być wcale gra z oferty Game Passa. Ostatnio kupiłem Assassin's Creed Mirage na konsolę i jeśli miałbym ochotę, to mogę ją uruchomić z chmury na moim telefonie, tablecie czy Fire TV od Amazonu, który ostatnio go nabyłem. U PlayStation za grę na konsolę i PC musimy zapłacić dwa razy. Zatem nie do końca ta oferta Xboxa jest taka beznadziejna, przynajmniej dla mnie, bo nie gram wyłącznie na konsoli, a posiadanie fizycznych nośników gier nie jest dla mnie priorytetem, ale to już temat na zupełnie inny odcinek. Podsumowując, Xbox kładzie nacisk na rozwiązania, które umożliwiają płynne korzystanie z ich ekosystemu na różnych urządzeniach. Konsole, handheldy, chmury, wszystko zdaje się w przyszłości być domem Xboxa, dokładnie w myśl ich niedawnej kampanii marketingowej. Uniwersalny cross save jest jednym z rozwiązań czyniących to prostszym.
Czy jestem rozczarowany mniejszą dostępnością ich konsol? Osobiście nie, bo już jedną posiadam, a PC tak czy siak wydaje mi się coraz bardziej atrakcyjną opcją. Przestałem nawet zastanawiać się nad kupnem konsoli Sony dla zachowania jakiejś równowagi w dostępie do gier, bo w końcu gry Sony również są dostępne na PC-ta. Dużym minusem tej sytuacji jest zmniejszenie konkurencji na rynku. Mniej konsol to wyższe ceny i tu nie mówię już o rzadkich okazjach nabycia nowego Xboxa Series X. Generalnie, jeśli na rynku zabraknie Xboxów, to możemy sobie wyobrazić podwyżki cen PlayStation. W końcu nie będą mieli z kim konkurować w kwestii sprzedaży konsol. To tyle na dzisiaj, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Jak zwykle wszelkie linki do źródeł lub ciekawostek znajdziecie w opisie filmu. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.